Cześć, przedstaw się.
Cześć, nazywam się Karolina Bielawska i pochodzę z Łodzi.
Ile masz lat?
20.
Co robisz w życiu codziennym?
Na co dzień studiuję zarządzanie w języku angielskim na Politechnice Łódzkiej.
Co wiążesz z tytułem Miss Polonii, jeżeli go zdobędziesz?
Miss Polonia to przede wszystkim taka kobieta z klasą, elokwentna i dająca przykład innym. I chciałabym taką swoją postawą pokazać kobietom, że warto walczyć o siebie, spełniać swoje marzenia i tym wszystkim kobietom pięknym, jak i tym, którym brakuje tej wiary w siebie, udowodnić, że można i trzeba walczyć o siebie.
A jak się nie uda?
A jak się nie uda, to dalej będę kontynuowała naukę i swoje studia.
Jakie studia?
Zarządzanie.
Ale czy masz w planach na przykład inny fakultet zrobić?
Nie, na razie nie myślałam o tym.
Czyli wracasz do zawodu.
Tak jest.
Zaproś gości do tego, żeby głosowali na ciebie.
Chciałabym Was wszystkich serdecznie zachęcić do oddania na mnie głosu na numer 15.